Yo, siemanko, z tej strony Nexi, witam was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku z fabuły. Dzisiaj sobie będziemy szukać już ostatniej jaskini, ostatnich rzeczy, żeby to wszystko dopiąć na ostatni guzik. Także co, no nie będę przedłużał. Zapraszam was do oglądania, zostawcie łapeczkę, subskrypcję, komentarz. No i co, lecimy. Dobra, weźmy sobie na początek tarczę. I teraz tak. Musimy na pewno udać się do świątyni, żeby złożyć już to, co mamy, do skrzyni schować. I udamy się po ostatnią rzecz. Chociaż czekajcie. My mieliśmy udać się do świątyni dopiero już po tym wszystkim. Czyli jak już ukończymy zadanie i zdobędziemy wszystko. Mieliśmy dopiero przyjść. Czyli chcąc nie chcąc musimy iść do ostatniej jaskini i jakoś przetrwać to dojście tam. I od razu sobie już po tym jak zdobędziemy sobie tą ostatnią część, to wtedy pójdziemy sobie do świątyni. Irytują już mnie te szkieletory. Po co idziesz tak dalej? Dobra, ja stąd idę. Kurde, jest ich tutaj za dużo. Ej, gdzieś znowu są kolejne. Tutaj. Kurde, za dużo ich jest, serio. Ale oni mają rage'a, skurczybyki na mnie dużego. Dwóch teraz znowu. Trzeba do wschodu słońca wytrzymać. Wtedy może dalej pójdziemy. Coraz więcej się tutaj schodzi. No i super. Dobra, wiecie co? Ja sobie zostawię. Już nas zabili. Ej, zostawiłbym sobie tutaj te śmieciuchy niepotrzebne. Zadania zarówno jak i wiadomość sobie też chyba tutaj zostawimy, tylko tak sobie to ułożymy po prostu. To zrobimy tak. Okej. W sumie to nam już nie będzie na razie potrzebne, sobie tak zostawimy. Weźmiemy sobie natomiast jedzonko.
W sumie to tak, nie będzie nam potrzebne jedzonko. Więc zostawimy. Dobra, to teraz musimy iść. Tutaj tak może na zmierzch poczekał, znaczy zmierzch na świt poczekał. Bo i tak tutaj częściowo moby niektóre będą jeszcze z nami się chciały bić. Tak. Ja bym, wiecie co, ja bym jednak może przyczekał, bo to już zaraz będzie świt. Przeczekajmy sobie. Niech wzejdzie słońce. Czy tak naprawdę nam zostało już ostatnia część, ostatnie zadanie przed udaniem się do świątyni i sprawdzeniem, czy wytrwaliśmy to wszystko, te próby. No, tak naprawdę już żeśmy raz zginęli, więc to jakby będzie trochę decydowało o tym, czy będziemy jednak posłuszni i godni, żeby otrzymać tą broń specjalną i tym samym jeszcze otrzymać specjalne współrzędne. No ale to wszystko przed nami. Już tu widzę, że tu już słońce wschodzi. Można by spróbować się już stąd wydostać. A jednak jeszcze kurczę siedzą pod naszym domem. Dobra, mamy dzień, nie? Także łatwo z nimi. Ja bym to wyrzucił, to są śmieciuchy niepotrzebne. I co? Idziemy do chyba już ostatniej z jaskiń, która jest tak naprawdę bardzo, bardzo daleko. A myślę, że damy radę. Auć. I wiecie co? Może ja bym jednak skorzystał z tej opcji i wziął sobie z tej skrzyni naszej z Rewesowi. Wziąłem sobie zaklęte jedno jabłko zjadł. Bo nawet dwa. Dobra, schowamy je tutaj. Tutaj sobie tylko zostawimy to jedzenie, żeby mieć teraz na podróż. Dobra, to sobie schowajmy tutaj, to też tutaj. Idziemy dalej. Te jabłka naprawdę ciężko wytworzyć, więc mamy ich mało.
Znaczy to w takim moim mniemaniu, że ja tak po prostu <laughs> sobie stwierdzę, że ciężko je po prostu wytworzyć. A to tylko taka moja gadanina, także co on tutaj robi? Nie mam pojęcia. Dla mnie to jest mega dziwne, co on tu w ogóle robi. W ogóle co tutaj się dzieje, to ja nie mam pytań. Tylko ja sobie pozwolę dać dyla stąd. Naprawdę nie wiem, co tutaj się wyprawia. Pójdziemy sobie, nie oglądając się za siebie, w stronę ostatniej już z jaskiń. Przy okazji mamy piękny port z pierwszego odcinka. Piękne dźwigi w ogóle są tutaj, pięknie to jest wszystko wykonane. Ostatnio podobno jest gdzieś podwodna ta jaskinia. Kopalnia w sumie, czy jaskinia. No i tam się można spodziewać wszystkiego, między innymi na przykład utopców, ponieważ to jest chyba pod wodą. Więc nie wiem tak naprawdę, co nas tam czeka. Ale będzie to ostatnia z tych ciężkich walk, więc możemy się spodziewać, tak jak już mówiłem się, znowu powtórzę, wszystkiego. Ale dzięki temu wykonamy nasze zadanie i będzie można się sprawdzić u Anzu, czy wykonaliśmy poprawnie zadania. Mimo że raz zginęliśmy, to myślę, że powinno się udać, jednak mamy bez problemu, żeśmy dostali te rzeczy. Mimo że było tych naprawdę zombiaków bardzo dużo. Zejdźmy sobie może powoli, żeby się... Ała, właśnie nie obić. Jak najmniej. Też mamy słabą zbroję, w sumie to mamy tylko ubranie, nie zbroję. Bo to traktujemy jako ubranie. Zejdźmy sobie tutaj na sam dół. Dobra. Dobra. I z tego co widzę, to tak, tutaj nic nie ma i tu jest właśnie ta jaskinia. Tutaj ciężko będzie przeżyć. Tak, to są zombiaki. To kurde, zaraz, tylko musimy się trochę podkurować. Chodzi o jedzonko i zdrowie.
Za chwilę się tam udamy. I to będzie full hardcore, ponieważ tam nie ma światła, więc zombiaków może być bardzo dużo. Co będzie ciężko, ale zobaczymy. Dobra, lećmy wykonać ostatnie już zadanie. Spróbujemy się dostać do ostatniej części. Będzie ciężka do zdobycia. Najpierw musimy pokonać ich obrońców. Dobra, idziemy na pełnej. Na tyle, ile to jest możliwe. Jednak tutaj nie myślałem, że nie będzie światła, a jednak tutaj są jakieś ogniska, które wskazują nam drogę. Tak naprawdę coś tam jest, widzę z daleka. Także idźmy to sprawdźmy. Ostatnio żeśmy szli w prawo, ja bym teraz może poszedł odruchowo w lewo. I mamy, kurczę, we have problem. Tutaj są utopce. Jasny gwint, ile ich tutaj jest. Matko i córko. Dobra, ich trzeba pokonać. Ała. Dobra. Jednak to nie będzie łatwe zadanie. Myślałem, że będzie łatwiejsze. Weźmy sobie na szybko marchewkę, zjedzmy. I wchodzimy tam na pełnej. 3, 2. Zarewesowie! Ała, jednak oni są mocni w cholerę. Mocni są. Dobra, to jest chyba Mission Impossible tak naprawdę. Tyle mi HP mi zdjęli. Harpunem. Tym harpunem. To są trójzęby, kurde. O kurcze. Czy to są te lepsze bronie? Kurde, najgorzej, że oni są w wodzie, to mi utrudnia z nimi walkę. Muszę wejść bezpośrednio do wody, żeby ich pokonać. Z tego co widzę, z tym trójzębem jest chyba już tylko jeden. Ten. Ile on tego ma? Cholera. Dobra, leży. Teraz wjeżdżamy na grubo już. Ile tu tych dzieci jest, matko jedyna. Co tu się stało? Dobrze, oni nie wyszli jeszcze na zewnątrz.
Tu musi być naprawdę coś cennego, jak oni to chronią. Jakaś cenna broń tu musi być. Albo jakaś część właśnie, po którą żeśmy przyszli. To jest tak cennego, że jeszcze nigdy aż tylu zombiaków tego miejsca po prostu nie pilnowało. Tych jaskiń. Dobra, wszyscy? Nie, jeszcze nie. Tam jeszcze są. Pod spodem. Dobra, ja bym proponował to zabrać. Kryształ naprowadzający. Dobra, mamy komplet. Wiejemy stąd. Wiejemy stąd i uciekajmy do świątyni już. Nie możemy oglądać się za siebie. Wiejemy. Najgorzej, że jest nocka, więc możemy też tej nocki nie przeżyć. Ale dobra, próbujemy. Musimy stąd uciec i dostać się jak najszybciej do świątyni. Teraz. Kurczę, gdzie ja wszedłem? O, Matulu. Nie mamy czym się podbudować. Piachem się podkopiemy. Dobra, i dajemy dyla. Pewnie będą nas znowu atakować albo coś. Jak to na zombie przystało i właśnie szkieletów. Po prostu nie oglądajmy się na pełnej. Idziemy przed siebie. Kurczę, jak teraz się tam dostać? Dobra, mamy bardzo mało życia. Jest za dużo zombiaków. Gonią nas jeszcze? Gonią, kurde. Mamy pościg.
Dlatego wiejemy. Już widzę, że się zbliżamy do tego. Do tych pól. To myślę, że też będzie i świątynia zaraz. Także musimy wiać stąd jak najdalej. Przejdziemy sobie tędy. Kurde. Z deszczu pod rynnę. Kurde, ale tutaj jest ich od groma, serio. Wow! Ale nam wyskoczył skubany. Dobra, wiejemy. Dobrze, tutaj są gdzieniegdzie te pnącza, to chociaż będzie nam lżej wylądować. Wrzucę chyba to wszystko, bo to mi niepotrzebne. Dobra, lecimy. Musimy jak najszybciej dostać się z powrotem do świątyni. Kurde, ale ich tutaj jest. Wiejemy. Tu jest chyba wejście już. Czy udało nam się? Chyba tak. Tak, mamy wejście, dobra, super. Super. Uciekamy jak najszybciej do świątyni, bo mamy wszystkie rzeczy. Poza tym mamy bardzo mega duży pościg. Dobra, i tutaj sobie zaczekamy na Anzu. Także to co? Byśmy zakończyli w tym miejscu odcinek. Poczekamy sobie na Anzu. Także dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Trzymajcie się, cześć.